Kiedy nasze ognisko jest już gotowe, a także mamy nasze schronienie, oczywiście no wypadałoby coś zjeść. Dlatego weźmiemy naszą siekierkę i pójdziemy poszukać idealnego kija, aby można było nabić kiełbasę i usmażyć ją na naszym pięknym ognisku. Więc przejdziemy się po lesie i sprawdzimy, co mi się uda znaleźć. O, widzowie, zobaczcie, co ja znalazłem. Prawie idealnie prosty kij. Praktycznie naostrzyć go trochę i normalnie będziemy mogli jeść. Więc przechodzimy do naszego ogniska. Oczywiście pilnuję, żeby tutaj nam nie zgasło. I zaprezentuję wam teraz, jak naostrzyć na przykład za pomocą toporka taki kijek, żeby on się nadawał. Myślę, że lepszym pomysłem byłoby to robienie nożykiem, ale to mini siekierką też damy radę. I proszę bardzo, mamy taki cudowny naostrzony kijek. Jeżeli ktoś woli, może sobie ściąć korę aż tutaj. Tylko mówię, lepiej to zrobić, lepiej to zrobić nożykiem, ale jak tam kto woli. Mi by to nie przeszkadzało, ale dla wybrednych mamy nawet taki trochę otępiony. Kiedy mamy kijek, musimy oczywiście mieć co zjeść. Mamy nasze jedzenie schowane, mamy nasz nożyk. Możemy oczywiście po naszych przygodach nożyk trochę wypalić. Myślę, że nie będzie to przeszkadzało. Oczywiście nasz nożyk da sobie radę. Kiedy nasz nożyk jest już wypalony, możemy przejść do cięcia naszej kiełbasy. Ja pokażę Wam sposób, jaki jest praktykowany u mnie w domu, czyli lekko pod kątem. I tak nacinamy na trzy, czasem na cztery. I z drugiej strony tak samo. Tutaj nie ma co się obawiać. Jeżeli komuś by przeszkadzało, że jest na drewnie, to ogień wszystko wypali. No i proszę bardzo, mamy ładnie naciętą w trzech miejscach. Teraz możemy przejść do nabijania tej kiełbasy na patyk. Teraz mamy kij. Oczywiście wkładamy, on jest troszkę za duży i troszkę się nam kiełbasa rozwala, ale to nic. Mi to nie będzie przeszkadzać. I teraz należy usiąść, położyć nad ogień i czekać, aż się usmaży. Dla tych bardziej zaawansowanych można sobie wbić patyk w ziemię i będzie się samo smażyło.
Nasza saperka została wypalona. Teraz możemy się posłużyć nią jako na przykład talerz. A naszym nożem możemy się posłużyć jako widelcem. I jak to się mówi, widzowie, smacznego. Trochę z węglem, ale wiadomo, węgla nigdy za wiele w organizmie. Nasze ognisko już się dopaliło, więc należy pamiętać o tym, aby ognisko zakopać, jakkolwiek je ugasić, żeby nie narobić po prostu biedy. Więc my tutaj ładnie zakopujemy wszystkim, co jest dookoła. Ok, więc wydaje mi się, że wszystko, co już tutaj mogło się zafajczyć, już się nie zafajczy. Możemy także udeptać. Ważne, że zostało wszystko przykryte ziemią. Gdzieniegdzie jeszcze poprawię poza nagraniem i możemy uznać nasz biwak za udany. W międzyczasie, kiedy oglądacie ten film, oczywiście możecie odwiedzić naszą stronę internetową military shop kropka p l. Możecie kupić taki toporek albo inne rzeczy dostępne w naszym sklepie. Dlatego zapraszamy na military shop kropka p l, kupujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Skoro już mamy ognisko zagaszone, nasz szałas zostaje, może skorzystamy z niego w przyszłych filmach. Teraz przyszedł czas, aby złożyć swoje rzeczy i wybrać się do domu. Sprzęt został spakowany, możemy ruszać do domu.
I takim sposobem udało nam się przeżyć kilka godzin w tym oto lesie. Jesteśmy już po naszym survivalu. Udało nam się przeżyć trzy odcinki w tym oto lesie. Dziękujemy Wam za oglądanie. Oczywiście zapraszamy na nasz sklep military shop kropka p l, gdzie kupicie cały sprzęt, który wystąpił w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych filmach.